Witam serdecznie, z tej strony Blondżi. Ponieważ kombo z kosmetykami bardzo się spodobało, to dzisiaj przychodzę do Was z porannym kombo, do którego zawsze dorzucam S P F. I tak, twarz umyłam pianką z Isany micelarną. Bardzo fajna pianka, domywa, słuchajcie, bardzo fajnie makijaż. Potem położyłam serum pod oczy Expert, takie można kupić w Hebe. I na to serum pod oczy nałożyłam takie płatki też z Hebe na pięć minut. Potem spryskałam twarz hydrolatem z róży Lirene. Potem położyłam serum aloesowe. Potem nałożyłam serum kokosowe z Nacomi. Potem doklepałam to kremem malinowym z Bielendy. Odczekałam dziesięć minut i położyłam S P F pięćdziesiąt Bielenda Serum. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie, moje pieski szczekają. <laughs> Niecierpliwe, jeden i drugi. I jeszcze położyłam przed S P F-em krem pod oczy z Folacyny. I tak wygląda przygotowana twarz. Widać, jaki ma glow. Tak wygląda przygotowana twarz przed makijażem. Oczywiście po S P F-ie również czekam dziesięć minut i zaczynam makijaż. Miłego dnia, Blondżi.